Ten odcinek e, miał być e, dwa dni temu, e, kiedy była premiera Brawl Talka. E, no i wtedy miałem go jakby nagrać, ale nagrywam go dwa dni później. E, wiem, wiem, że dzisiaj nie było, e, nie miało być żadnego odcinka, ale może też się pojawi e, Fortnite. Teraz e, w ogóle trochę oglądałem Brawl Talka, trochę znam informacji, ale to już off informacyjnych, bo dzisiaj oglądamy Brawl Talka o nowym czwartym sezonie. Mamy już e, jakby nowy sezon i dzisiaj sobie otwierzymy e, małą oraz dużą skrzynkę i w ogóle w poprzednim sezonie też miałem dwudziesty piąty level, ale wątpię, żebym na tym skończył i ja wam e, e, postaram się trochę szybciej e, wyjaśnić, o co będzie chodzić, więc dzisiaj też zagramy sobie dwie gierki Gale'em, bo jest związany z zimą, tylko że był w pierwszym sezonie. E, nie wiem, co to dokładnie do tego ma, co właśnie mówiłem, ale lećmy do Brawl Talka, zagrajmy dwie gierki i otwórzmy dwie skrzynki. Mam nadzieję, że teraz mi się nagle nie wyłączy nagrywanie, jak w tamtej próbie. Już z tej miniaturki możemy wywnioskować, że jest Ice Brawler. A, dobra. E, włączę dźwięk, teraz słyszycie jedynie ode mnie, jak u, u pomagierów. Może wam na fulla, tylko ściście dźwięk, użytkownicy słuchawek. I ja czasami będę zatrzymywał, aby wam to opowiedzieć szybciej.
Get away. It's Brawl Pass Season
Tam, e, czwarty sezon nazywa się e, ten. Zapomniałem. <laughs> E, e, Świąteczna ucieczka, chyba tak.
four. Ryan, there's no time for songs because we have Brawl Talk. Let's go! Brawl Pass Season four is called
Dobra, mamy, n- mamy nowe skiny, dokładnie wszystkich nie znam, znam chyba dwa, nie, trzy, trzy, cztery. A jeśli to są wszystkie, no to sobie zdradziłem, bo nie, ja chyba, ja nie oglądałem Brawl Talka, trochę oglądałem w tamtej próbie, ale dobra, lećmy dalej i najpierw pokażę nowego zadymiarza Lu. Lu jest oczywiście zadymiarzem lodowym, który już po czapeczce tam u góry pokażę wam, znaczy po, zatrzymam, jak, jak będę miał to do przekazania. Jakby jest trzecim członkiem gangu Gale, Pan P oraz Lu, czyli lodowego gangu. I no to wam zdradzę i chwilę, chwilę przed będę wam zdradzał. A i mogę wam zdradzić jeszcze, żeby później wam nie zatrzymywać zbytnio, że dopiero od trzydziestego poziomu, e, nie jak, e, nie jak Gale, Gale, Surge albo Colette e, go odblokować możemy, tylko musimy wbić trzydziesty poziom, ale ja możliwe będę miał karnet, bo mam aktualnie sto dwadzieścia trzy gemy, więc jak trochę sobie...
No dopiero od trzydziestego poziomu będziemy mogli go odblokować, ale już go next, zagrajmy gierkę dwie i odbierzmy e, dwie skrzynki i kończmy ten odcinek jak najszybciej.
Holiday Getaway.
Takes me to the chromatic brawler Lou.
Lou is the newest brawler. He's the third member of Gale and Mister P's trio.
I tu macie napisy jak coś, nie? Więc nie muszę wam też zbytnio mówić.
He is a happy robotic snow cone machine.
So for his main attack, he throws snow cones. Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark. If the enemy
A i ta kulka się zapełnia, jak Lou będzie trafiać i potem y, jakby na chwilę się zamraża, a jego ultimate atak, że to jest jakby lód i bardzo ciężko będzie poruszać.
gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
And two important changes for the chromatic brawler. So now you can only find it in box when you hit tier thirty in the pass. And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
And don't forget, collect your season one rewards before season four starts. Otherwise, we're gonna auto-collect them for you.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mister P
No, on będzie akurat, e, właśnie to jest Bellhop Mike, e, czyli e, no, on pomaga panu P w hotelu, czyli też nosi e, bagaże, nie zna dokładnej nazwy przetłumaczenia, może zaraz się e, pojawi.
around his hotel.
And of course, we've got an exclusive
A i to jest właśnie e, chyba e, właśnie za trzydziesty, e, za siedemdziesiąty poziom e, karnetu, bądź osiemdziesiąty, nie wiem, może jeszcze powiedział, jak zmienili e, King Lou, czyli jego skin.
skin for Lou, King Lou.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
We have Sally Nani,
Sally Nani, czyli jak był Sally Leon, e, t, s, e, t, e, Bill, e, Misiu, Misiu, e, Misiu ten, Misiu El Primo i ktoś tam jeszcze, to teraz jest Nani, e, z tego co wiem Max i Piperka, tylko że Piperka jest taka normalna.
Choco Piper, and Coney Max.
True Gold and True Silver skins are getting more bling.
No teraz e, będą bardziej się świecić e, te jakby e, srebrne i złote skiny, żeby lepiej to wyglądało.
And don't forget to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is one million dollar prize pool. And everyone that get those offers will get the exclusive pin.
Eight teams will be battling it out to become the one Brawl Stars World Champion. Check the description below for the link. You do not want to miss it. Tune in on November twenty-first and twenty-second. And now let's talk a bit about the map maker. It's still in beta, but we've got a lot of new stuff coming.
Now you can submit your
O, i teraz e, jeśli e, twoi przyjaciele potwierdzą, że ta mapa jest super, e, gotowa i tak dalej, to będziesz mógł ją wypuścić w świat jak normalne tryby, tak samo jak e, niektórzy farciarze, t- jak na jakiejś aplikacji tam utworzyli to, no chyba że to twórcy byli, bo były tam czasami znaczki, że to stworzone przez fana, więc teraz moja mapka, twoja mapka, twoja mapka, twoja mapka, twoja mapka, mówię oczywiście o widzach, może być wypuszczona w świat. A i jak zakończy się runda, to łapka w górę albo łapka w dół, e, w dół e, jest e, właśnie.
for the world to play. After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down. The best map of the day will be available for twenty-four hours, so everyone can play.
That's right. Coming in this
I w ogóle jak to będzie twoja mapa, no to ty wiesz doskonale, co gdzie jest e, i tam normalnie zdobywasz pucharki, jak na normalnym trybie, tylko że to jest jakaś inna mapka kogoś albo twoja.
update with the map maker, we will have two new slots. The first is the test slot, where you can try out and rate maps that players have submitted from across the world. And in the second, we will pick daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies. We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them. Coming in this update, we will be adding bounty
O, teraz Heist i Bounty został dodany, czyli dwa z lepszych trybów. Dobrze, że e, nie ten z robocikami i zadyma, bo tych naprawdę nie lubię.
and heist. And in addition, you'll be able to use jump pads and teleporters.
And as always, thank you for watching and don't forget to subscribe to our channel.
And we will
Dobra, lećmy już do tych e, dwóch gierek e, i do tych skrzyneczek. Poł! No, my już się ładujemy. My już się ładujemy. Tutaj mamy ekran wczytywania nowy. I jesteśmy, więc gramy sobie Gale'em. Nie wiem czemu pustynnym. Zaraz może zmienię na normalnego, chociaż bardziej wolę normalnego. Dzisiaj grałem trochę, aby porobić misję. I wbiłem sobie dwie skrzyneczki, więc dzisiaj na spokojnie e, je otworzymy. I może jakiś odcinek e, na nowym sezonie na tym e, koncie Misowskyy X będzie. E, no, po prostu, żeby jakoś to urozmaicić e, to konto, chociaż nie ma tam nic do urozmaicenia. Aha, tfu, nie umiem mówić. E, dobra, więc e, przez to, że będę mógł wydropić postać e, dopiero z trzydziestego, prze, e, e, z, ze zdobyciem e, trzydziestego poziomu karnetu, to mnie chyba nakłoni bardziej do grania teraz serio.
E, bo mówiłem, że postaram się bardziej grać w tym sezonie, ale w, ale w następnym sezonie jeszcze bardziej chyba będzie chciało mi się grać, bo możliwe, jak mówiłem, że będę miał karnet, tylko muszę jeszcze trochę powbijać gemów, więc e, mam e, paru ludzi, e, mam paru znajomych <laughs> ludzi, e, mam paru znajomych, którzy bardzo lubią e, robić misje w Brawlu. Ja wolę to robić oczywiście w Fortnite, więc tak to bym sobie sam zrobił. E, o nie, o nie, no niestety, no pierwsza gierka nie poszła nam po myśli, ale trzecie miejsce, więc czemu dwie gierki? Bo są dwie nagrody, więc z racji tego, że to była ta słabsza gierka, otwieramy małą skrzyneczkę, z której wypadają punkty mocy do, Sen, do Sandy oraz punkty mocy do Rico. Więc teraz musi być ta lepsza gierka. E, teraz postarajmy się też zrobić wina i ten odcinek będzie miał dziesięć minut. No i dzięki za oglądanie. I nie wiem, czy będzie dokładnie ten odcinek z Forta, ale oczywiście może się pojawić w każdej chwili, więc bądźcie uważni. I dziękuję za osiemdziesiąt subów. Tam w komentarzu pisałem w poprzednim odcinku, że bardzo dziękuję, ale wolę to też powiedzieć e, osobiście, więc może jakiś specjal e, co dziesięć subów aż do stówki będzie, bo jakieś tam specjale na przykład na pięćdziesiąt czy coś robiłem chyba. Pamiętam, że na siedemdziesiąt czy coś. No nie, ten Brock zabrał mi cube. Nie, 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 nie. No, ta gierka była słabsza, więc teraz e, zagrajmy tyle gierek, aż, aż będzie, aż będzie winek. Bo bez winka was nie zostawię w tym odcinku i dwie gierki to też w sumie za mało. E, więc mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Mamy tutaj dwie skrzyneczki na sam początek. W ogóle szkoda, że Gale e, nie, nie bije jakby obszarowo, też tak trochę, żeby jakieś węże trochę się przedostały. E, dobra, e, pyk, Piperka tutaj jest. Dobra, Piper... A nie, dobra, to Frank. I właśnie mu otworzyłem skrzynki. I dobra, sorry za dźwięki w tle. No, teraz nagle e, grają, nie? Grają, grają, grają. Tylko nie w grę, tylko że na keyboardzie. Nie pytajcie się, ok? E, dobra, pyk. Dobra, i jak, za, jak będzie jak będzie placement pięć, to się odezwę. Czyli jak jedna osoba zginie. Bo nie chcę was przynudzać. Ale teraz placement cztery. Dobra, może jak będzie showdown, bo teraz mega głośno grają. Nie nagrałem tego, ale wygrałem. Więc e, G G's. Gdyby ta Jackie nie chciała mieć ze mną teama, e, to bym zginął, bo tak to mnie zostawiła. Oczywiście team, tylko żeby mnie zostawiła, bo później i tak zginęła, więc dzięki za oglądanie tego odcinka. E, do zobaczenia i cześć. Ale teraz wygraliśmy, więc Big Boxik. Jak zwykle nic, więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć. Widzimy się na Fortnite. Prawdopodobnie.